Ok, e, ok, w takim razie zaczniemy teraz e, koło zębate w trzy D. E, no to znowu przechodzimy sobie z, z normalnego wyglądu AutoCADa przez to koło zębate, tutaj takie małe, he, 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 do modelowania trzy D. No i znowu zaczynamy, ojej, no coś mi to się zacina ten AutoCAD. Zaczynamy od najprostszych rzeczy, czyli walec. Pierwszy walec ma e, szerokość tutaj sto sześćdziesiąt, znaczy promień, i grubość ustawiamy sobie dowolną, chyba że macie w projekcie inaczej, ale to będę pracować na dziesiątce, bo mi najłatwiej zapamiętać. Raz, potem drugi walec o promieniu trzydzieści, szlag by to. Tak, zorientowałem się właśnie, że zrobiłem tutaj, o, pomyliłem się tutaj w, w, drugim, w poprzednim zadaniu, także żeby nie było, tutaj żeby się wszystko zgadzało, sto dwadzieścia. No. No, no, ale tutaj to po prostu popełniłem błąd, po-, zamotałem się, przepraszam bardzo, teraz zauważyłem. Dobrze, eee, tutaj tak. Eee, no i tutaj oczywiście, e, promień sto dwadzieścia, e, sto, promień sześćdziesiąt, grubość dziesięć, cyk, super. Eee, robimy sobie teraz ciastko z dziurką, czyli bierzemy sobie odejmowanie dużej figury, Enter. No, od tej mniejszej jakoś trzeba ją zaznaczyć. O, od tej, ach, dobra. Bierzemy sobie odejmowanie tej dużej figury stąd, Enter, od tej mniejszej stąd, Enter. I super, mamy nasze ciastko z dziurką, nie? Fajnie wszystko. Dobra. Teraz dajmy sobie z powrotem model szarości, e, model szkieletowy. Dobra, i teraz robimy sobie bardzo podobnie, jak robiliśmy wcześniej, czyli tutaj też średnica piętnaście, wysokość dziesięć. Dla upewnienia się patrzymy, czy są na tym samym poziomie. Są, więc wracamy z powrotem do góry. Nasze ulubione polecenie szyk, biegunowy, cyk, pyk, myk tutaj. Elementy, e, jeśli nie pamiętam, mieli dwadzieścia cztery były. No one mają być identyczne jak, był, jak były rozstawione tutaj i chyba to było dwadzieścia cztery elementy. Tak, tak, zgadza się. Super. I też to nie może być zespolone. Zamykamy szyk. To teraz robimy znowu fajny numer, bo teraz znowu robimy sobie odejmowanie ciastka z dziurką. Enter.
Enter. Super, nie? Dużo, dużo szybciej niż, niż było poprzednio, nie? No ale taka jest właśnie magia e, AutoCADa. Dobra, teraz przechodzimy sobie na walec na dwa punkty. Albo w sumie, znaczy możemy sobie zrobić tu od razu walec taki. Tutaj wybieramy sobie środek. Tutaj tak, wysokość oczywiście dziesięć. I sprawdzamy sobie ten sam poziom, ten sam poziom. Czy wiem, że ten sam poziom, bo nic nie wystaje z żadnej ze stron, także nie muszę bezpośrednio widzieć tego dodatkowego kółeczka. No to teraz zaznaczamy sobie to kółko. Piszemy sobie polecenie szyk, znowu biegunowy, cyk, pyk, myk, cyk, elementów dwadzieścia cztery. Jak widzicie, to małe kółko weszło na każdą. Ojeju, coś tu się zacięło. O. E, to małe kółko weszło sobie w każdą ten, ten dzyndzel pomiędzy e, tymi wygryzieniami. Wszystko się zgadza. Zamykamy szyk. Teraz robimy polecenie suma. Czyli wszystko. Naciskamy Enter. Mamy to. Wykonanie tego kółka zajęło nam e, dosłownie chwilę. I już mam pierwsze takie bezpośrednio kółko. No, teraz niestety przyjdzie problem, ponieważ teraz będzie, będziemy musieli pokombinować nieco bardziej z wycinaniem tego występu. Wpustu, przepraszam. No bo o ile w dwa D to było proste, cyk, pyk, pyk, cyk, pyk, myk, dwie linie na krzyż i sprawa załatwiona, to tutaj trzeba się będzie bawić troszeczkę bardziej z kostkami. I najprostszą rzeczą, jaką zauważyłem do zrobienia kostki, jest narysowanie sobie prostokątu, czyli dwadzieścia dwa na czternaście, czy tam ile potrzebujemy. A znowu dwadzieścia dwa i na czternaście, cyk. Teraz, jak mamy ten prostokąt na płasko, robimy sobie kostkę od przekątnej do przekątnej na wysokość dziesięć. No i widzicie, wszystko się zgadza. Teraz bierzemy sobie tą kostkę, jak gdyby nigdy nic przesuwamy. Przesuwamy sobie tutaj. I teraz, żeby wszystko mieć dobrze widoczne, przełączymy sobie teraz na górę. Bierzemy sobie tą kostkę i dajemy sobie ją tu na środek. Tak po prostu. Teraz uwaga. A widzicie, ona jest teraz poniżej. Także musimy ją sobie dać na środek, żeby się wszystko ładnie przykryło i pokryło. Fajnie, nie? Ok, teraz ee, możemy sobie ją wziąć tak. A teraz mam tylko przesunięcie. No kurde. Dobra.
No, możemy ją sobie przesunąć, ale tylko w tą stronę. Nie podoba mi się to do końca. No ale możemy ją sobie przecież obrócić, nie? Określ punkt bazowy tu. O sto, o sto osiemdziesiąt stopni. Super. Teraz jak sobie możemy... Ale bez sensu. Dobra, przedłużymy sobie zaraz o czte-, to o czternaście, albo dobra, dajmy nam bezpiecze-, dla bezpieczeństwa przedłużmy sobie to o piętnaście. Teraz przesuńmy sobie to na środek. Znowu spadło w dół. Także przesuwamy sobie to, e, do góry za pomocą polecenia manipuluj, nie? Cyk, cyk, do góry. Ło, co tu się stanęło? Halo. No, czasem jak widzicie działa to jakby chciało, a nie mogło. Aha. No. Obróć się. Leć do góry na odpowiedni poziom. To jest grubsza poziom piętnaście do góry ma lecieć? Nie, no bez sensu. Dziwnie tak strasznie poleciało. Dobrze. Dobra, i teraz robimy sobie bardzo prostą metodę znowu. Robimy sobie odejmowanie tego, Enter i to. Cyk, mamy wycięte. Zmierzymy sobie, jaka tu jest odległość. Oczywiście tutaj jest nasze prawilne dwadzieścia dwa, które chcemy, ale tutaj chcemy mieć czternaście. Więc co z tym zrobić fantem? Ano narysować sobie linię cztery, o długości czternaście. Dać ją sobie tutaj na bok. I tyle. Narysować sobie kostkę. Odtąd dotąd i grubości dziesięć. Patrzymy teraz, czy się wszystko zgadza z wymiarami. Zgadza się. Super, super. I teraz, jak gdyby nigdy nic, zaznaczamy sobie to, zaznaczamy sobie to, naciskamy Enter i mamy nasze koło zębate. Identycznie jak tutaj. Wszystko się zgadza, prawda? I wymiar, wszystko. No. To dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym pseudoporadniku.